Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Rocan Pol, a to są Młode Talenty You Tube. Była długa przerwa w tej serii, ale to dlatego, że myślę, że ogólnie to wyjdzie na dobre tym, którzy są polecani. Pierwszą osobą, którą dzisiaj polecę, jest KagyX8, który z tego co wiem robi też sobie sam intra. Ma bardzo fajne filmy, bardzo fajne pomysły. Pokażę wam fragment intra, który on robił. Ma bardzo fajne pomysły na swój film, podejrzewam, że wcześniej przygotowane, ale bardzo fajnie mu to wychodzi. Na przykład początek filmu z Grand Theft Auto 5
Wszystkie rybki mają cipki, ciurala, ciurala.
i intro. Następnie to jest z Battlefield wstawka, którą wstawił, kiedy zginął. Też fajny pomysł.
Kurczę, ale będzie ładnie. 2, 3. A i co? I tak, taki ładny początek. No ale tutaj muszę. No właśnie.
I should have worn a condom.
No właśnie, to jest cały KagyX8. Uważam, że robi bardzo fajne filmy, bardzo fajnym komentarzem. Troszkę powinien tam popracować nad jakością techniczną tego dźwięku, ponieważ ten komentarz, mam wrażenie, że ma lekko metaliczny głos. A poza tym bardzo fajnie. Troszkę bym jeszcze podgłośnił ten twój komentarz, bo troszeczkę jest słabo słychać, ale ogólnie jest bardzo fajny kanał, gorąco go polecam. KagyX8. Następnie kewGAME. Człowiek, którego już od dawna obserwuję w YouTubie, uważam, że robi bardzo fajne filmy, bardzo fajnie się ogląda, spokojnie opowiada o tej grze, nie przeżywa jakoś tak bardzo, a to jest, myślę, że jego duży plus, bo kiedy człowiek wraca zmęczony po pracy i chce coś fajnego obejrzeć, siada sobie, ogląda sobie taki fajny, spokojny film, gdzie nikt tam nie wrzeszczy, bo nie zawsze jest dobrze oglądać takie filmy, wiecie, w których ktoś tam wrzeszczy do uszu, przeżywa tą grę, bo człowiek wraca zmęczony po pracy, chce usiąść, obejrzeć jakiś spokojny, fajny film, pośmiać się trochę. Właśnie taką osobą z takimi filmami jest kewGAME. Pokażę wam dwa fragmenty filmu.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kewGAME. Przy okazji skończenia gry BioShock Infinite postanowiłem nagrać krótką pogadankę właśnie na temat tego tytułu, jak i poprzednich części, czyli BioShocka 1 oraz BioShocka 2. Jak właśnie powstała ta moja miłość do tego
Także sami widzicie, z przyjemnością się go słucha, bardzo fajna jakość dźwięku, bardzo fajny komentarz. Pokażę wam kolejny fragment, to jest intro, gdzie podobał mi się, dostał intro od innej osoby. Tutaj link do jego kanału znajdziecie pod tym filmem. Ale podoba mi się, że zmienił muzykę do tej, nie wiem jak to wyglądało w oryginale, ale podoba mi się bardzo teraz to intro z tą właśnie muzyką.
Także sami widzicie, nie boi się ryzykować, dostaje od kogoś intro, ale stwierdza, że coś tu jest nie tak, chyba trzeba coś zmienić. Nie boi się zaryzykować, cały czas szuka, kombinuje. Podoba mi się to, że właśnie zmienił tą muzykę. Tak jak mówię, nie wiem, jaki był oryginał, bo może był nawet lepszy, no nie wiem. W każdym razie bardzo mi się to podoba, bardzo fajna muzyka, nie boi się ryzykować i fajnie mu to wychodzi. To jest kolejna, to jest ta sama gra, kolejny film.
Tu możemy sobie wybrać trzy jak gdyby klasy. Błędny rycerz, magnar i rycerz feudalny. Ja, jako że już wcześniej grałem w tą grę, dokładnie rok temu, grałem sobie rycerzem feudalnym.
Tak jak powiedziałem, potwierdza się to, co wcześniej mówiłem, bardzo fajnie się go słucha, ma taki spokojny, fajny głos i człowiek, kiedy wraca zmęczony, naprawdę przyjemnie się ogląda takie filmy. Następnie EdzioV2, trochę szalony youtuber, robi filmy z poczuciem humoru. Podoba mi się bardzo jego pomysł, który przedstawił w jednym z filmów odnośnie mapy youtuberów. To znaczy zgłaszają się do niego youtuberzy, którzy robią filmy. Jeżeli wy robicie film, możecie też do niego się zgłosić. I robi taką ogólną mapę, zaznacza na mapie, gdzie kto mieszka. To jest dobry, bardzo fajny pomysł, bo jeżeli, załóżmy, do tej pory nie wiedziałem, czy ktoś blisko Limanowej kręci filmy, teraz już wiem, jakie to są osoby, gdzie mniej więcej mogę ich szukać, czy jest taka możliwość, żeby się skontaktować, żeby coś nagrać, może wcześniej się spotkać, uzgodnić coś. Bardzo fajny pomysł, bardzo fajna inicjatywa. Pokażę wam jeszcze fragment, tutaj jest akurat fragment vloga, który ostatnio nagrał, 22 stycznia, wczoraj. Odnośnie, tutaj nie wiem, jak to nazwać, czy sporu Nitro kontra Rock. Pokażę wam fragment tego vloga.
Jedyną twoją rolą jest, żebyś od czasu do czasu zrobił jakiś film na temat tego, że Orange cię wysłał do kina, czy zagrałeś w nową grę, którą wyprodukowało EA. Kto by się na to nie zgodził? Ja bym się zgodził. Na stówę bym się zgodził. Ponieważ jakby nic od siebie nie daje, zyskuje, nie zyskuje.
No i dobra, więcej wam nie pokażę, bo Edzio oskarży mnie o prawa autorskie, nie no, żartuję. Bardzo fajny vlog, polecam wam ten vlog, możecie go sobie zobaczyć. Ma tutaj bardzo dużo racji, obiektywnie na to wszystko patrzy i bardzo mi się to podoba. Pokażę wam teraz film, to jest fragment filmu właśnie o mapie youtuberów. Spotkajmy się, pod taką nazwą.
Szukałem, starałem się znaleźć jakąś mapę youtuberów, gdzie kto mieszka, w jakich rejonach chociaż Polski, nie dokładnie, ale w jakich rejonach. Kurde, nie ma! Nie ma jak na złość. Dlatego pomyślałem, że nie głupim pomysłem byłoby zrobienie takiej mapy youtuberów.
Poniżej jest mail, na który każdy może zgłaszać swoją nazwę kanału, adres do tego kanału oczywiście i miasto, w jakim mieszka.
Ok, i tu jest sama mapa. Tak mniej więcej wygląda w tej chwili mapa. Strasznie się tutaj rozrasta w tych youtuberów. Przybywa ich strasznie dużo. Ostatnio kiedy patrzyłem, było ich dużo, dużo mniej. Ciekawe, czy znajdziecie mnie na tej mapie. Jeżeli ktoś wie, gdzie jest Limanowa, to na pewno zgadnie. Na pewno znajdzie. Ok. To był kanał EdzioV2. Gorąco wam polecam ten kanał. Zresztą też Edziu przy okazji, jeżeli to oglądasz, dziękuję ci, że mnie poleciłeś, bo wiem, że mnie też poleciłeś w swoim filmie. Za to ci bardzo gorąco dziękuję. A teraz Stary Wyga. A dzisiaj Starym Wygą jest Remigiusz Maciaszek, wcześniej znany jako Rock Alone 2K, z kanału Rock Alone 2K, ale funkcjonuje pod nickiem Rock. Ma bardzo fajny kanał. Zresztą nie tylko ten, bo Remigiusz Maciaszek to jest ten główny, myślę, kanał, a jest jeszcze kanał Rock Live, który tak się nazywa. Również bardzo fajny kanał. Tam wrzuca filmy z live'ów. Tutaj ma filmy, które kręci specjalnie na YouTube. Zresztą bardzo fajne filmy. Wszystkie jeżeli interesują Was najnowsze gry, najnowsze tytuły, to właśnie znajdziecie je u Rocka. Bardzo dobrze pod względem technicznym prosperuje, ma świetny sprzęt, potrafi pokazać najlepsze gry w najlepszej jakości, na detalach ultra. Bardzo fajne vlogi. Z niczego potrafi zrobić vlog. To jest też jakaś tam umiejętność, którą trzeba albo nabyć, albo z nią się urodzić. Ja myślę, że bardzo fajnie to panu Remigiuszowi wychodzi. Także polecam wam jako starego wygę Remigiusza Maciaszka, po prostu Rocka. Okej, to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Jeżeli chcecie, aby został wasz kanał polecony w tej serii Młodych Talentów YouTube, zostawcie pod filmem w komentarzu jakąś swoją reklamę. Taką nie tylko dla mnie, ale też dla tych, którzy wchodzą i oglądają te polecenia. Może nie muszę was polecać, a wejdą, klikną i przez ten komentarz i zobaczą wasz kanał. Okej, to było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejne Młode Talenty YouTube. Cześć!